A nuż widelec ten kret tam będzie. Ja nawet te trzydzieści krzemienia oddam, ja sobie to wydobędę. Tylko żeby po prostu można chociaż było zrobić tę czapkę, żebym po prostu widział w tych jaskiniach, jak będę chciał w końcu się przejść. Tylko tyle. Nie wiem nawet, czy to, jest, czy to się popsuło, czy to się psuje. O, o, gdzie jest krzemień? Jest! Yy... Matko Boska, no gdzie jest ta latarnia? Jezu! Dobra, zabij mnie. Błagam, szybko, no dalej, dalej, nie mam czasu na takie rzeczy w tym momencie. Chryste, Panie. Dobra, widzę, że... że nie widzę. Czapeczkę oczywiście z kreta schowam tu. Mamy przynajmniej czapeczkę z kreta. To jest już po prostu naprawdę... <clears throat> naprawdę pół sukcesu. Że coś już jest. O, bo ja myślałem, że mam cztery lodówki, mam trzy. Yy, taka sytuacja. Dobra, zacznijmy coś gotować.
Dobra, coś jest. Mamy, na... Mamy nawet jakieś żarło. Ja to zjadłem? Teraz chyba dopiero. Dobra. Yy, tą latarenkę muszę odłożyć. Yy, wziąć zapalniczkę, to wciągnąć. Mam tu teraz strasznie mało czasu na wszystko. Yy, pierwsza kwestia. To to sobie pozamieniam, bo to mnie denerwuje. Krzemień. Odłożyć na to miejsce. Mam łopatę? Nie mam łopaty. To łopata. Nie to. To sobie przeniosę w inne miejsce. A tu będę miał samą trawę po prostu. Sama trawa, nic więcej. Matko, nie upuść, że upuść, tylko żeby postawić, no. Teraz trzeba tak. Zestaw do szycia tutaj, królik tutaj. Tego krzaczka zrobimy tak. To się zetnie tutaj. A to zasadzimy tutaj. Tak mniej więcej, żeby było w miarę. <clears throat> Dla bezpieczeństwa odłożę tą łopatę, żeby tego nie wyciągnąć przez przypadek. Wezmę guano, które mam jeszcze. Stąd, o, tylko sześć, myślałem, że było więcej. Około dziewięciu, dziesięciu. No ale mniejsza. No i to trzeba teraz nawieść, chyba tym.
Nie to. Dobrze. Jesteśmy w połowie. Dobra. To zniszczyć. Schować. Yy, pnie mam, latarenkę daję tutaj. Czy ja to mogę schować? Nie możesz, dobrze. Trudno, szkoda, byłoby zabawnie. Yy... Czemu Willow jest tak cholernie zimno? Dobrze. Wezmę tą moją latarenkę. To wezmę tu latarenkę stąd do ręki, ręki, ponieważ ja bym potrzebował czegoś jeszcze. Czego bym potrzebował? Ano, potrzebowałbym takiej fajnej rzeczy. Jezu, skąd tyle tych cholernych pająków? Takiej rzeczy jak... Super, świetnie, po prostu fantastycznie. Ja tu przyjdę i was wszystkich wybiję. Od razu wam mówię. Że ja tu przyjdę i was po prostu powybijam. Albo nie, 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 nie wychodzę na zewnątrz, bo to bez sensu, bo i tak jest y, ciemno się robi. Się robi ciemno. No naprawdę, jak nie urok, to sraczka. No kurwa, tak to łapki nie ma. Ale teraz oczywiście musi przyleść. Po prostu jakby nie przylazła, to by, nie wiem, oszalałaby po prostu. Yy, fireball. Weź mi to go tu postaw. Mam nadzieję, że to się nic nie spali. No dlaczego? Przecież ja ci nic nie zrobiłem, człowieku.
Yy, nie chce mi się po prostu yy, inaczej z nim bawić, bo nie chce mi się. Fajnie, że mnie zajebałeś z nieznanego mi powodu, skoro zrobiłem unik, naprawdę. A chwila, ustawienia. Mm. Dobrze, jest okej. Ale powiem ci tak, yy, po pierwsze w dupę ci wiadomo co, a po drugie to ja ci i tak zabiję, bo mnie irytujesz. Ściąłem dwa drzewa. Co tu się zjarało? Co to było tutaj? Ja specjalnie sobie zrobiłem mini lasek. I powiem ci tak, i tak cię zabiję, bo po prostu yy, denerwujesz mnie. Dwa, trzy, cztery, ała. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy. Super, zacięło się. Raz, dwa, trzy, cztery. Zajebał mnie, a ja cię i tak zabiję. Nie obchodzi mnie, co teraz będziesz robił, jaką przybierzesz postać, mam to głęboko w poważaniu. Ja go i tak zabiję. Z jednej strony dla tych pniów chociażby, tam nawiedzonych, czy jak to się tam nazywało. Ogólnie to zaraz jedzie... Mm, nie daruję ci po prostu, bo no, no nie daruję ci, zirytowałeś mnie. Yy... Mam cię całkowicie po dziurki w nosie. Zginąłem przy walce z tobą dwa razy, ale ty zginiesz raz, a porządnie.
I po prostu, no nie daruję ci, no. Wkurzyłeś mnie, taka jest prawda. Trzy, cztery. No, będę ci chociaż bił po trzy razy. Bardzo proszę. Proszę, ile nawiedzonych kłód. Nie będę, już się nie muszę martwić o te. Super. Żywa kłoda, o tak to się nazywa. Proszę bardzo. Warto było? Jak najbardziej. Dwa razy zginąć warto było. Dla chociażby mojej satysfakcji. To chowam. Rąsia możesz sobie wiadomo co zrobić. Yy, raz, dwa, trzy. Wyjdzie z tego. Tak samo tutaj to. Raz, dwa, trzy. Dobra, idę na górę. Będę szukał... Yy, będę szukał... Yy, ole Jezu, jakie ja mam opóźnienie tutaj widzę. Czemu tak? Chociaż nie, chyba jest jednak... Nie, chyba jest okej, dobra. W gruncie rzeczy... Tak, witaj Otto Filś, Huzardzie, przyjacielu naj, najdroższy nasz. Tak, gram sobie. Coś mi znowu nie, nie tenteguje tak, jakbym chciał, żeby mi tentegowało. Ech. O, teraz powinno być Assalamu alaikum, czy jak to... No coś, coś, coś w tym stylu, coś, coś, coś w tym guście. O, są i, i świnki. Super. A czemu tu nie ma zgnilizny, która tutaj była tyle czasu? Ja się, że tak się zapytam. Nie wiem, czy to jadłyście świnki, ale lubię ten kolor. Znowu się popsuły ten prawy przycisk zjedz. Ja nie chcę zje... No i zjadłem, no po prostu... I znowu mi się prze przestawiały te zasrane klawisze, no po prostu... Nie wiem zupełnie, o co z tym chodzi. No zeżar to, no po prostu to wziął i zeżar.
No przecież ja... Nieważne, nawet nie będę tego komentował. To po prostu szkoda... Szkoda czasu. No i super, i świnia jak gdyby nigdy nic. Pójdzie do tej swojej chaty. Yy... No i tyle w sumie. Dam tobie to, dam tobie to na razie, dam tobie to, bo mi to jest w tym momencie bardzo zbędne. Muszę poszukać paru marchewek. To jest chyba takie. Ale to powinny być na pewno przy tych jeziorkach, ale tu nie ma tych jeziorek, więc mogę się... się mogę cmoknąć się. Królik to się za niedługo popsuje, za trzy dni niby tylko, albo i aż. Z wami to ja nawet nie chcę rozmawiać. Co tutaj to bydle robi? Dlaczego on tutaj jest? Ktoś mi to wytłumaczy? Znalazłem borsuko niedźwiedzia. Po prostu nawet nie będę tego komentował. Będzie tytuł do któregoś z odcinków <laughs> może. Wielkie bydle. Borsuko niedźwiedź. Po prostu świetnie. I Bogu dzięki, że się osiedliłem pod ziemią, bo teraz to gówno mi nie wyjdzie, nie zniszczy całej bazy, a głównie moich lodówek. To jest... Yy, wiesz co, pająk? Yy, mam cię całkowicie gdzieś. Idę sobie stąd. I ciebie również mam całkowicie gdzieś. Nie mam zamiaru z wami się bić. Po pięćdziesiątym dniu podobno się dopiero respi królowa, więc ja sobie zabiję. Nie, nie, nie chce mi się po prostu za bardzo z nim jakoś szczególnie konfrontować. Tak samo z tymi zjebanymi pająkami. Bo po prostu nie opłaca mi się. Czy ja mogę bezpiecznie ściąć to drzewo? Mogę. Sobie zetnę. Wykorzystam tą noc produktywnie na ścinanie drzewa w pobliżu mojego ogniska. O, proszę bardzo, ile tutaj mam teraz drzewek w pobliżu. Tu w ogóle są same te, więc słabo. Więc yy, zetnę. No, przecież przed chwilą. Aha, bo ja siekiery nie mam w ręce. Nie, tego to ja nawet do ręki brać nie chcę.
No. No jakoś tam będzie, nie? Jakoś być musi. No najbardziej te króliki mnie dobijają. Nie mam marchewek żadnych więcej, żeby jakbym chciał bardzo, żeby te cholery y, zmusić, żeby weszły do klatki. A jestem, no naprawdę jestem milimetry od stworzenia tego pieprzonego mm, manipulatora cienia, no tylko potrzebuję stworzyć inną maszynę do zrobienia klejnotu, żebym z tego zrobił manipulator cienia. Może można znaleźć ten fioletowy klejnot, nie wiem, bo się nie znam na tej grze, ale wiem, że mogę zrobić ten klejnot, mam do tego materiał, potrzebuję tylko jednej maszyny, zrobię potem z tego i jakoś to będzie. A w tym momencie jest zima, więc, a przynajmniej już się zaczęła, więc ogólnie bardzo średnio. I jeżeli nie znajdę nigdzie żadnej marchewki, a dokładnie to jeszcze trzech, w co wątpię, bo niestety no jest jak jest. Yy, moje szkielety, super, super. Mm. Coś mi mówi, że, że nie znajdę. Chodź tutaj, gnido, chodź tutaj. Oła. Mhm. Ja pierdolę, ja mam, nie mam żadnego pancerza, nie mam jak zrobić, bo te świnie pieprzone są... Ale wszystko jest takie bardzo nie po mojej myśli. Te świnie są cały czas w grupie, więc ja ich nie zaatakuję, nie, nie zabiję ich, żeby, yy, żeby z nich pozyskać tą skórę. Bo jest ich po prostu w grupie za dużo. A jednak ta skóra by się przydała. Chyba że w sumie mógłbym to z Bernie spróbować zrobić, nie? Ptaka też nie mam, żeby robić pierogi, więc też w ogóle dupa i Lipton i wszystko co najgorsze. Yy... Bernie, mógłbyś mi pomóc? Misiek! Dlaczego on się nie... Po prostu... Ten brak tego hełmu, ten, tego kasku tak bardzo jest uporczywy, tak bardzo dobijający, tak bardzo widać, że jest mi potrzebny, że po prostu mi się już chce płakać, naprawdę.
Nie, ja chyba muszę to zrobić, bo po prostu nie... No jak tego nie zrobię, no to po prostu będę cały czas obskakiwał w pierdziel. A ja nie mam na to siły. Nie no. Chryste, panie. No. Kurde, jakbym zdobył z niego czapkę, to bym był... O, marchewka. Dobra, może odbiegniemy dość daleko. Mhm. Zaraz umrę z zimna. Błagam, no. Niech ona mi da chociaż trochę ciepła, no proszę. Chodź, misiek. Dobra, spadamy stąd. Marchewka raz. Marchewka dwa i przyda mi się marchewka trzy. Szkoda, że nie wydropił tej czapki finalnie. Bo by się przydała. A ten klejnot to chyba wydropił pies. I przy okazji to, i przy okazji to. Dobra, spadam stąd. Bo i tak się robi noc. Mam dwa już, więc to już jest jakiś ten. No szkoda tylko, że nie udało się zdobyć tego. No tego, co chciałem, no. Klejnot mogę na razie upuścić. Mhm. No to było... Mm, szybkie, tak. Błagam, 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 pojaw się, pojaw się, pojaw się i weź tą siekierę, no błagam, pojaw się. Jaki ja po prostu jestem jakiś, albo jesteś naprawdę po prostu ze mną nie tak, bo ja czasami już tego tak nie rozumiem. Dobra, nieważne.
Na razie idę do tego, odłożę te rzeczy. Odłożę te rzeczy. Miałem zabić świnię, zrobić kask. Gówno zrobiłem, bo mnie zabiła. I ogólnie to jest mocno średnio. Przez tyle czasu zrobiłem, y, zrobiłem kask z kreta. O, tyle na razie zrobiłem. Y, o reszcie mogę chyba pomarzyć. No, pies przyszedł. O tej reszcie raczej mogę pomarzyć, bo po prostu... Znaczy o reszcie. No, tym manipulatorze cienia, no ja potrzebuję tej cholernej marchewki. Nie mam skąd jej zdobyć, choć bardzo bym chciał. Naprawdę. Bardzo bym chciał. Ale ja naprawdę nie mam skąd. Choćbym chciał naprawdę najbardziej na świecie. Ciepło też mnie dobija, bo jest zima. Nie mam żadnej czapki z bawoła na przykład, tak? Nie mam niczego do ochrony przed zimnem. Teraz zrobię sobie kamień termiczny yy, i nowy kilof.